Raper Drake postawił 1 milion dolarów na wygraną Argentyny meczu z Francją. Messi przełamał klątwę Drake'a. Drake to kanadyjski raper, który w ostatnim czasie postanowił zainteresować się sportem. A raczej zakładami sportowymi. Muzyk obstawił serię gigantycznych zakładów związanych z wydarzeniami sportowymi. W zeszłym miesiącu Drake przegrał ponad 2 miliony dolarów, gdyż postawił na wygraną byłego mistrza UFC Israela Adesanya w walce o tytuł przeciwko Alexowi Pereirze. Muzyk zainteresował się też futbolem. W poprzednim zakładzie piłkarskim Drake postawił 649 tysięcy dolarów na Barcelonę w meczu z Realem Madryt oraz Arsenal kontra Leeds. Niestety jego zakład okazał się fatalny, gdyż Arsenal wygrał 1-0 z Leeds w Premier League. Ale Barcelona przegrała 3-1 z Realem Madryt. Również inny zakład Drake okazał się pechowy dla niego i sportowca, na którego stawiał. Muzyk postawił 230 tysięcy dolarów na zwycięstwo Charlesa Leclerca w tegorocznym Grand Prix Hiszpanii. Tymczasem auto kierowcy Ferrari doznało awarii silnika. W mediach zaczęto mówić o klątwie Drake'a. Każdy sportowiec, którego obstawi lub z którym się zetknie raper, przegrywa z kretesem. Tym razem Kanadyjczyk postanowił obstawić wygraną Argentyny w meczu i Mistrzostwo Świata w piłce nożnej z Francją. To nie wróżyło dobrze drużynie z Ameryki Południowej. Na szczęście Messiemu i jego drużynie udało się przełamać klątwę Drake'a. Choć trzeba przyznać, że do samego końca sytuacja na boisku była niepewna. To chyba pierwsza wygrana rapera w zakładach bukmacherskich.